O to chodzi. A!
O, shit. Dobra.
Nie szyt, tylko jolk. Dobra, ja sobie posolę i testu...
Dobra, czekaj. Coś.
Coś ci wpadło do oka?
Ty. Akcja! Nawet nie zmieściłem w obiektywie tego palca, znaczy on tam był jakoś tak przebłysnął. Akt, akt, działaj. Nie działa.
No ty dopakowałeś coś, kurde, się napinasz tu przede mną, co to za zaloty? Cześć Stonersi!
Cześć tonersi.
Dzisiaj mamy dla Was bardzo szybki film i w końcu robimy jaja na miękko.
Bo ogólnie sobie cały czas robimy jaja.
Tak, ale dzisiaj zrobimy takie na serio.
Na miękko, ale na serio.
No to tak.
I żeby nie było, nie? Bo to są takie jajka idealne na miękko, jakie my lubimy na miękko, jakie nam najbardziej smakują.
Tak. I ten film robimy w wyniku tego, że nas prosiliście na Instagramie, bo my praktycznie codziennie jemy takie jajka i wrzucamy swoje śniadanko na Instastory.
I zawsze wszyscy pytają, jak zrobić te idealne jajko?
Tak. No to proszę bardzo, oto tak.
To pokazujemy.
Zapraszamy. Zaczynamy od zagotowania wody w rondelku, bo ja mam 3 jajka dzisiaj i tak. W tym czasie dziurkujemy jajka i o co chodzi? Ja używam takiego dziurkacza do jajek i chodzi o to, że jajka tej szerokiej części mają taki pęcherzyk powietrza, który przebijamy tym dziurkaczem i wtedy nie pękają w trakcie gotowania, więc dziurkujemy. I mamy taką dziurkę. No i teraz jak nam się woda zagotuje, to wrzucamy jajka. Przygotujcie sobie stoper w tym czasie. Zawsze ze stoperem robię jajka, serio. Zawsze wychodzą idealne. Można to podziwiać codziennie na naszym Instagramie. Tutaj Wam się nazwa pojawi. I jajka będziemy gotować między 6 a 8 minut, w zależności od wielkości. Ja tutaj mam takie no średnio duże jajka, więc tak z 7 minut będę je gotowała. O, i woda jest już zagotowana. I jeszcze zanim wrzucę jajka, to solę wodę tak z pół łyżeczki tu mam soli. I wrzucamy jajka. Daję tak na siódemkę, czyli na taki średnio duży ogień. I delikatnie wrzucamy. Hop, hop i hop. I teraz wrzucamy sobie stoper i 7 minut około trzymamy. No i teraz ze stoperem czekamy od momentu, jak włożyłam ostatnie jajko, wtedy włączyłam stoper i myślę, że jak będzie tak, no nie wiem, na oko myślę, że 7 minut i tak 10-15 sekund będę trzymała te jajka, bo są takie większe troszkę. Jak Wam się tak bardzo mocno gotuje, to lepiej zmniejszyć sobie ten ogień na jakąś taką szóstkę, no i tak sobie operować, żeby nie za mocno się gotowało, ale się gotowało. Tak, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeszcze mamy jakieś 3 minutki, ale to już Wam powiem, że już sobie warto przygotować kran, przekręcić na zimną wodę albo przygotować sobie nawet miskę z zimną wodą z kostkami lodu, bo od razu jak się skończą tylko te jajka gotować, to zalewamy je zimną wodą, żeby przerwać gotowanie i jak tylko wystygną, to obieramy.
Okej, czyli robimy test, tak? Jajeczka.
Tak jest. Jej. Idealne.
Dobra, ja sobie posolę i jemy.
Dobra. Posole mio. Mam głupi humor dzisiaj.
No jeszcze nie robiliśmy ani blesów dzisiaj.
No, z naciskiem na jeszcze.
Ale to się zmieni jeszcze. O, no i to jest idealne dżadżo.
Żółteczko. Jeszcze więcej soli. Dobra.
Takie wiesz, ta obwódka jest już trochę taka ścięta, więc możesz wyjąć to żółtko faktycznie z tego.
Ale reszta jest płynna nadal. Tak. A nie, że ci zostaje.
Tak, ale środeczek jest taki płynny.
O. Tak, <laughs> zgadza się.
Czekaj, czekaj.
Jest, czekaj.
O to chodzi właśnie. O to chodzi. A!
O, shit. Dobra.
Nie shit, tylko jolk.
Jok. O, jok.
<laughs>
A to dobre, takie ten...
O jolk.
Kulturalne przeklinanie. O, jolk.
Tak. <laughs> Powinniśmy to wprowadzić.
Jolk, mate. No, bez kitu.
O jolk.
Zamiast tego polskiego siarczystego kur. Takie, oj, jolk.
Tak, kto dotrwał do tego momentu, wpisuje w komentarzu o jolk.
O, jolk.
<laughs> O jolk.
O, jolk. Pyszne.
O jolk.
<laughs> Ale tak, to żółteczko jest wspaniałe. Można je swobodnie wyjmować i oddzielać od tego fuj białka. A w ogóle uważam, że jajka powinny mieć taki mechanizm, że jak żółtko się idealnie ugotuje na miękko, to ono się nagle odczepia od tego białka i białko się jakoś dezintegruje, bo białko jest zupełnie niepotrzebne.
A ciekawe, czy dałoby się właśnie... Ale słuchaj, wiesz co, właściwie teraz tak sobie myślę, że może dałoby się zrobić tak, że masz jajko ugotowane już, no i skoro ono ma taką obwódkę, że jest właśnie sztywna dookoła i da się wyjąć, jak jest przepołowione, to może da się jakoś tak, wiecie, obrać to żółtko z tego białka, żeby zostało takie sztywne i sobie tak całe, wiecie, zjeść jak taki owocek.
Mhm. Mhm. No.
Przetestujemy następnym razem. Albo wy spróbujcie i dajcie znać, czy tak wyszło.
Dobra. A ja jeszcze zjem dwa żółtka.
Dobra, to my się już żegnamy i...
Mhm. Jakie żegnamy, jakie żegnamy.
Właśnie, no w komentarzu to już mówiliśmy, żeby zostawili o Jolk, ale no możecie też zostawić jakiś inny komentarz typu, że ale fajny film, kurczę, no teraz to ja będę robić te jajka na miękko codziennie na śniadaniu, w końcu wiem jak, albo nie wiem, że no cokolwiek, nie, fajnego.
Tak. Że zmieniliśmy wasze życie, że teraz już każde żółtko będzie lepsze, tak jak każdy kolejny nowy dzień.
O, coś pięknego, wiecie.
No.
A oprócz tego wiadomo, łapka w górę.
Subskrypcja, dzwoneczek i obserwujcie nas na Instagramie, bo tam właśnie macie jeszcze więcej tipów, jak robić inne różne pyszne, idealne rzeczy.
Nazwa wam się gdzieś tu wyświetli.
Mięska, frytki.
Tak, i możecie do nas pisać wiadomości i my zawsze odpowiadamy.
Zawsze.
Przynajmniej się staramy, żeby na większość odpowiedzieć. Dobra, już jemy, pa!
No, to do zobaczenia.